W studiu w Gdańsku jest Janusz Sibora, historyk, Uniwersytet Gdański. Witam pana.
Witam również. Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Czy rzeczywiście to jest tak, że politycy nie potrafią czy nie chcą zakończyć tej żałoby narodowej?
To jest troszkę, można powiedzieć, małość skrzeczy naokoło. Rzeczywiście chyba odczuwamy taką sytuację, w której uczucia osób najbliższych są narażone na duże obciążenia, jeśli chodzi o właśnie pewną grę polityczną, która, która się toczy wokół, wokół grobu wawelskiego i wokół tragedii smoleńskiej.
Ta gra polityczna rozpoczęła się rok temu.
Tu mamy pewne...
Czy ona rzeczywiście musiała się wtedy rozpocząć?
Myślę, że to było nieuniknione. Patrząc na to jako, jako właśnie historyk, jako badacz i gdybym mógł pozwolić sobie na pewne odniesienia historyczne, może one będą nieco tłumaczyć te kwestie, mianowicie mamy dwa, dwie sytuacje, dwa pogrzeby, na które warto zwrócić uwagę w okresie międzywojennym. Śmierć prezydenta urzędującego Gabriela Narutowicza i pogrzeb tego prezydenta i również mamy pogrzeb marszałka Piłsudskiego. Co prawda nie był głową państwa i te dwa w momencie pogrzebu, ale warto się do tych, do tych sytuacji odnieść. Jeśli chodzi o Gabriela Narutowicza, no tragiczna sytuacja, ale uroczystości pogrzebowe były wówczas bardzo skromne. Wzorowano się na tych uroczystościach, organizując pogrzeb pary prezydenckiej w pewnym stopniu, w tym stopniu, w jakim ceremoniał współczesny na to pozwalał, ale również jeśli zajrzymy do ówczesnej prasy, to wielka dyskusja polityczna się przetoczyła i ona trwała może nie tak długo jak ta obecna, której jesteśmy świadkami, ale powstały oskarżycielskie wiersze, bardzo trudna poezja. Pisał Tuwim, pisał Wierzyński i, i ta trumna prezydencka była symbolem politycznym, z którego chciano wyciągnąć wnioski. Sytuacja druga, pogrzeb Piłsudskiego, w innej zupełnie, w innych zupełnie okolicznościach, ale tutaj również dyskusja polityczna i co do tego, gdzie powinien spocząć marszałek, ale przecież i pamiętajmy, nie wszyscy biskupi akceptowali Wawel wówczas jako miejsce, ja mówię o biskupach, na przykład biskup Kielecki był przeciwnikiem Piłsudskiego również i po śmierci, więc na linii państwo-kościół dochodziło do dyskusji. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę, bo to są prawdy zapomniane. W okresie międzywojennym po śmierci Piłsudskiego warto zajrzeć do pamiętników Witosa, który w sposób, w sposób bardzo jednoznaczny, ale wyważony, pisze właśnie o tej in, instrumentalizacji śmierci i wykorzystywania go do celów politycznych. Więc z takimi sytuacjami mieliśmy do czynienia i to nie był jeden, jedyny przypadek. Znam też przypadek, gdyby odwołać się do tego, w jaki sposób relacjonowano pogrzeb Piłsudskiego, to Konstanty Skirmunt, który był ambasadorem Wielkiej Brytanii, w czasie pogrzebu przebywał w Warszawie i w swych wspomnieniach napisał też o pewnej teatralności całych tych uroczystości, o szukaniu efektu. Natomiast jeszcze jeden przykład, jeśli mogę przywołać, jak to wyglądało w okresie międzywojennym, więc było to politycznie skomplikowane. Znam przykład dyplomaty, mianowicie Rajnold Przezdziecki, który był pracownikiem protokołu dyplomatycznego. Tak się złożyło, że w czasie pogrzebu marszałka przebywał w Watykanie i miał audiencję umówioną u papieża. I dylemat wracać do kraju, czy też nie. Efekty były takie, że Rajnold Przezdziecki nie wrócił do kraju na uroczystości pogrzebowe, ale po y, krótkim okresie czasu został y, odwołany z funkcji i z pracy w M S Z-cie, zachował tylko paszport dyplomatyczny. Także proszę, panie redaktor, zwrócić uwagę, jak wielkie emocje były i wówczas. Natomiast gdyby z tych emocji, z tych doświadczeń okresu międzywojennego wyciągać wnioski, wydaje mi się, że cały problem obecnie powstaje troszkę z faktu, iż nie odróżniamy tego, co jest państwowe, tej sfery państwowej, czyli tego ceremoniału państwowego i tego, co należne było żałobie, od tego, co jest sferą prywatną osób, które no, przeżywają samotnie swój ból i nie do końca mogą go właśnie godnie przeżyć, gdyż nacisk nie tylko mediów, ale media tylko tu pośredniczą, nacisk właśnie tej sfery publicznej, politycznej jest dość duży.
Teraz tak, całemu zamieszaniu towarzyszą emocje do dziś. Federacja Piłsudczyków w Krakowie zastanawiała się i rok temu chciała pochować na Wawelu również Ryszarda Kaczorowskiego, byłego prezydenta na uchodźstwie. Z kolei Stowarzyszenie Obywatelskie Wawel cały czas protestowało rok temu i protestuje do dziś przeciwko pochowaniu byłego prezydenta Lecha Kaczyńskiego na Wawelu. Te emocje towarzyszą poszczególnym grupom i właściwie wygląda na to, że ta dyskusja jeszcze przez jakiś czas będzie trwała.
Myślę, że te emocje należy wyciszyć. To czas spowoduje pewne i ukojenie ran, jeśli chodzi o osoby, które boleśnie muszą przeżywać żałobę. Natomiast jeśli chodzi o takie emocjonalne rozchwianie polityków i organizacji społecznych, czy też tych grup, które tak namiętnie dyskutują, no jest to nieuniknione. Tak było i w przeszłości. Dyskusje często o pochowaniu na Wawelu trwały i dwadzieścia lat, jeśli chodzi o naszych wieszczów. Także Kraków troszkę jest do tego przyzwyczajony, więc trzeba spokojnie na to patrzeć. Natomiast wydaje mi się, iż brakuje troszkę w Polsce regulacji prawnych, które pozwoliłyby określić właśnie ceremoniał przysługujący w tej smutnej sytuacji, w tej tragicznej sytuacji ceremoniał przysługujący uroczystościom pogrzebowym głowy państwa. Tak, proszę zwrócić uwagę, nie mamy na przykład regulacji, jakie, jak powinien i czy powinien w ogóle się różnić ceremoniał głowy państwa urzędującej, jeśli chodzi o uroczystości pogrzebowe, czy też byłego prezydenta. Stąd właśnie ta dyskusja, ona troszkę, mówię, jest dyskusją nieuniknioną, ale ta wrzawa z czasem ucichnie. Jeden z poetów chyba tak pisał, należy tutaj w ciszy Rzeczpospolita niech odda honory. Także może mówię, więcej ciszy nad tą trumną i to pozwoli godniej też przeżywać ten okres. Też taka pomyłka, już czysto, gdyby nawiązać do staropolskich zwyczajów. Staropolskie zwyczaje, ja tu mówię o żałobie prywatnej, żałoba prywatna trwała rok i sześć niedziel. I tę żałobę prywatną należy odróżnić od tego, o czym my tu mówimy. Dzień dzisiejszy jest dniem, który powinien być w zasadzie dniem pamięci, wspomnień i myślenia takiego bardziej refleksyjnego, natomiast z całą pewnością jak najbardziej spokojny i godny.
Bardzo dziękuję.
Myślę, że Kraków godnie się zachowa.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Janusz Sibora, Uniwersytet Gdański. I jeszcze